Cześć wszystkim, ja jestem Przemek, ze mną jest...
Bartosz.
Tak, dzisiaj, na, na, dzisiaj jest filmik u mnie, kolejny będzie u Bartka. Poprzedni był u Bar- Bartka, link Bartka w opisie, serwer oczywiście. No i tutaj się niewiele zmieniło. Bartek sobie dostał. Tutaj się nic nie zmieniło, tylko głowa naszego kolegi jest. Nie wiem, jak Bartek to zrobił. Idziemy na dół, tutaj się zmieniło, już te, tutaj jest skrzy, skrzynek.
Kto że się Tajemnicze. Ej, czekaj, czekaj, ej, ziomeczki, chodźcie za mną. Zaprowadzę was. Zrobiłem tajemnicze przejście, to tego nie było tam w odcinku, więc patrzcie.
Tak, tak, uwaga, uwaga, ja, ja idę tam. Ba- Bartek się ja, już tam pojawi. Poczekajcie. O, widzicie, Bartek już tu jest.
A chodźcie, pokażę wam całą konstrukcję na górze.
Tutaj są skrzynki, tutaj jest wszystko.
Ja wszystko układałem.
Bartek tu się wszystko zajmował, bo on jest tym ekspertem. Tutaj jest takie wyjście ewakuacyjne. O, tak o się wychodzi.
Coś miałam pokazać od góry.
Nie. I tutaj się ogrodem wychodzi, ale to jest tajne.
To ja zrobiłem tajne, jakby nas napadali.
Tak, dobrze.
Tutaj jeszcze nie, jeszcze to nie szybko.
Tutaj się zmieniło, że Bartek tutaj wszystko odmurował.
Nie, to już w tamtym odcinku było. W tamtym odcinku.
No. I co tutaj?
Tu się,
Zrobiliśmy ścieżkę.
tu się zmieniła ścieżka, bo tamta nam się nie podobała. Tu jest grób odnowiony, teraz zobaczymy.
A, i pokażę wam scenkę, jak Bartek kopał dirta i spadł. Więc miłego oglądania. No, jak widać wam się pokazała tam scenka. Tutaj zrobiliśmy grób naszej kokoszki, kury. Tutaj można sobie przeczytać, co tu pisze, ja nie będę czytał.
Ziomeczki, jeszcze coś chcę powiedzieć. Tutaj wszystko ogrodziłem, bo okazało się, że tu jeszcze jest dużo nasze, naszego, naszej bazy, więc to ogrodziłem wszystko.
Tak, takie mutanty rosną.
I ja właśnie zrobiłem, zrobiliśmy domek na drzewie, to jest...
Tutaj właśnie zmieniliśmy, poprawiliśmy.
Miał być domek Przemka, ale Przemek musiał posadzić drzewo. Ja się wkurzyłem, powiedziałem, że domek na drzewie. I to wszystko tak wygląda.
Tak.
Chodź
Właśnie pokażę wam domek, mój domek na drzewie. Tutaj właśnie Bartek no, zasadził. To jest moja.
tutaj. Tak zbudowałem.
To jest wszystko moje.
I chodźcie na górę. Tutaj na górze powiększyłem to.
To moje jest. O! Ty zbudowałeś górę.
No.
Miało być coś po drzewach, ale okej. Dobra. Dobrze. E, Tutaj zrobiliśmy krótkie cięcie, musieliśmy coś pomyśleć. E, jak chcecie, żebyśmy nagrywali coś innego, na przykład C S A, to wpiszcie w komentarzach, dajcie lubię to. No i tyle. No co tu powiedzieć. Kolejny odcinek u Bartka, bo to Bartka seria, a ja tak sobie Bartek to zaczynał. Właśnie link Bartka w opisie. E, dobrze. To co teraz robimy?
Dzisiaj, teraz będziemy robić ścieżkę tutaj, bo tu jest tak, tu jest tyle miejsca. Gdzie ty jesteś? Ale jeszcze będziemy robić,
Dobrze. E, robimy teraz tutaj ścieżkę, taką tutaj, bo nie lubimy, żeby takie...
bo ta już
Właśnie, to mi się nie podoba. Bruk. Wolę już dirta.
słabe. Trzeba mieć oryginalnie po, po ludzku. Ja tu będziemy robić dla was ścieżkę.
Jeszcze będziemy nagrywać na takim serwie T V P. Kupiłem tam V I P a dzisiaj.
Może.
Bardzo fajny serwer.
Kurde, siekieram się. Ja idę po siekierę tajemniczym wejściem, bo tam jest szybko.
Ja zobaczę, czy u mnie jest ziemia. No dobra,
Gdzie? Aha, ty jesteś u siebie.
nie, nie mam, nie tarczę.
W tych, w tych, w tych dużych skrzynkach samo, samo w środkowej. W środkowej.
Dobrze. Tutaj mamy wszystkie regały. Ziemię, ziemię, ziemię. Mamy ziemię. Będziemy tu ten teren cały równywać. Bartek tu tam już ten kop. A właśnie. Bartek z tego o robimy, patrz. Czy
Nie, po co? To płyt, no to
z tych płyt. Nie, mamy te płyty kamienne.
No zobaczcie, gdzie ty jesteś? Kurde, to nie będziemy tak oryginalnie.
Nie wiem, czy my mamy.
Kurde, no, teraz mi się kilo skończył. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić tego lajka.
Właśnie. Dajcie subskrypcję, jak jesteście nowi w ogóle. Jesteśmy nowi youtuberzy, youtuberzy.
Dobra.
Youtuberami, tak. Dobra, co tu jeszcze? Tutaj się już ten teren nasz kończy.
Wiem, to można coś jeszcze walnąć.
Właśnie, ten serwer jest taki zmodyfikowany, że patrzcie się, takie drzewa wyrastają. Jedna sadzonka i taki gigant już rośnie.
Teraz mi się oczywiście kilo skończył.
Dziwne. Dobrze, idzie, idę pomóc Bartkowi budować most.
No,
Znaczy nie most, tylko ścieżkę. Z jakiego to drewna? Z tropikalnego?
z tego jasnego, jest wiele jasne. Ja mam jasne.
Jakiego?
No mam jest taki jasny.
Ja mam jeden.
No to i zbieraj tam na górze, tylko te jasne zbieraj.
To drzewo jest.
Albo wszystkie tropikalne zbieraj. To bo...
Tropikalnego mamy dużo.
No. To w ogóle dziwnie wygląda trochę.
Właśnie, to pozbieram. Dobrze, po krótkim cięciu ech, mamy drewno, pozbieraliśmy. Tylko trzy, siedem przypalonych. Dobra.
Coś tym drewnem chłopie. Ty to rób.
No.
No, <laughs> nie wiem.
Oczywiście to jest Minecraft jeden dziesięć, dlatego można trzymać w taki sposób. No ale coś jeszcze Bartek robimy?
No już będzie pomału, będziemy pomału kończyć, to nie trzymać.
Jeszcze nie, jeszcze dwie minutki. Może całe. Może tutaj zrobimy jakąś arenę fajną.
No po co? Co tu się kończy tam? Nie ma co.
Bo to jest taka przestrzeń, można się...
Jeśli chcecie, żebyśmy zrobili arenę, da, da, dajcie lajka i komentarz. Co mam zrobić? Albo arenę, albo jakiś domek, lub nie wiem, coś innego.
E, tak. Ja tu... O, melony trzeba pozbierać. Pozbieraj, czy ja mam pozbierać? E, dobra. Jeszcze będziemy równać teren i będziemy już pomału kończyć. Niestety nie mogę nagrywać więcej. Może wy znacie jakieś fajne programy? Napiszcie mi w komentarzach, dajcie linki jakieś do fajny, fajnych stron do nagrywania bezpłatnych. Co porobisz? Właśnie jeszcze tam e, się przypala.
Nie.
To ja tu jakoś wyrównam. Dobra. To będę równał. I tutaj. Dobrze. Zrobię cięcie, jak już to wszystko porównane. Potem już będziemy kończyć. Dobrze. No to zaraz się widzimy. Jak widzicie, już wyrównałem wszystko i będziemy się już kończyć niestety. Tutaj Bartek zrobił takie coś, bardzo ładne. Dobrze, to może idziemy do mojego domu, czy e, ten, do mojego? Dobra, to idziemy. Albo ci słuchaj, Bartek, halo.
Nie jestem.
Dobra. Dobrze, jak widać w tym odcinku nie było gości, ale za dwa odcinki będzie u mnie, na, za tydzień będzie u Bartka. W sobotę może będzie u mnie nasz pierwszy gość. On już u nas był. Ale okej. Dobra, Bartek, chciała coś powiedzieć?
Nie.
Dobrze, więc zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję. Więc żegnam was. Cześć i na nara.
Ara.
Za tydzień dopiero będziemy. Nara.